Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby wasza babcia miała wychowywać wasze dziecko tak na co dzień. Cześć, witajcie, tutaj Patryk, Nowoczesny Tata. Super was tutaj widzieć. Na pewno bardzo się cieszę, że wracam. Wracam po ponadmiesięcznej przerwie spowodowanej miesięczną przerwą. Ogromnie się cieszę, że kanał przez pół roku działania zyskał 750 subskrybentów. Odbieram to jako ogromny sukces i zakładałem, że będzie ich około 745 mniej. Także ci z Was, którzy jeszcze nie subskrybują, zapraszam do tego, abyście dołączyli do grona rodziców, którzy chcą stawać się coraz lepszymi wersjami siebie. Dzisiaj chciałbym zająć się tematem pokoleń. Temat zdaje się dosyć oczywisty. Nasi dziadkowie i pradziadkowie żyli w zupełnie innym otoczeniu niż my czy nasze dzieci. Ale z drugiej strony, żeby odciąć nasze dzieci od niewłaściwych zachowań i naleciałości z przeszłości, no, trzeba wykazać się dużą dozą odwagi. Trzeba mieć też nieźle poukładaną relację ze swoimi rodzicami, ponieważ to najczęściej ich schematy są widoczne w naszym zachowaniu. To najczęściej ich schematy zostały nabrane przez nich w ich dzieciństwie, pod wpływem ich rodziców, czyli naszych dziadków. I to właśnie z nimi chcemy skończyć. Chcemy skończyć z wieloma, a może tylko z kilkoma. Sami musicie sobie odpowiedzieć, ile jest złych w tych, które nabraliście. I tutaj jest zasadnicze pytanie, jak określić, które zachowania są złe? No to przede wszystkim zachowania te, które was denerwowały jako dzieciaków. Ja na przykład pamiętam, że denerwowało, jak moja mama odkurzała, kiedy ja oglądałem bajkę. A dzisiaj robię to samo. I jak tylko sobie to uświadomiłem, to przestałem. Mi to nie robi, czy odkurzę za 10 czy za 15 minut. A dziecko ma znacznie większy komfort oglądania bajki. Kolejny ogromny obszar to jest relacja z jedzeniem. Wiecie, nasi rodzice dorastali w czasie, kiedy było dłużej zimno, kiedy było więcej pracy fizycznej, kiedy jedzenia było mniej, kiedy zróżnicowania było mniej, kiedy książki kucharskie to było absolutnie ewenement. Więc wszystkie schematy i cała relacja jedzenia i nas najczęściej wynika z tego, jak to zostało nam zaszczepione. Ja na przykład długo zmagałem się z tym, żeby nie wyjadać w trakcie gotowania, żeby zostawiać bez wyrzutów sumienia, że coś się zmarnuje, żeby w ogóle nie kupować też niektórych rzeczy, które były na przykład kiedyś statusem symbolu. No po prostu te wszystkie schematy z dzieciństwa zaszczepione często przez naszych rodziców trzeba zrewidować.
Wiecie, nagradzanie za to, że dziecko zjadło wszystko czymś, nie wiem, słodkim, no to jest, kurczę, zachowanie na poziomie wychowywania psiaka albo kota. Tego nie chcemy, prawda? Kolejna kwestia to wmuszanie dziecku na siłę. Jeżeli dziecko nie jest głodne, to nie zje. Jeżeli dziecku nie smakuje, to będzie głodne na kolejny posiłek. Wtedy zaserwujcie mu większą porcję tego, co lubi, pod warunkiem oczywiście, że jest to zdrowe. Kwestia zdrowego jedzenia to jest osobny temat, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o czym mówię. Dzieci chcą mieć lepszy przykład niż my mieliśmy od naszych rodziców, więc to jest nasza wspólna odpowiedzialność, żeby dzieciom ten przykład dać. Kolejna kwestia, system kar i nagród. Wiecie, to jeszcze 20-30 lat temu było całkowicie naturalne. Nikt tego nie kwestionował, że system kar i nagród to jest coś, co warto stosować, bo to działa. Okazuje się, że nie ma ani jednego badania, które potwierdza skuteczność metody kar i nagród w dowolnym otoczeniu, w wychowaniu wczesnym, w szkole i nawet w pracy. Chcecie ukształtować dziecko, które jest dobre dlatego, że jest dobre, a nie dlatego, że czeka na nie nagroda. Tak samo jak chcecie ukształtować relację dziecka z jedzeniem opartą na smaku i wartościowych składnikach odżywczych, a nie na tym, że dziecko cieszy się, że jak przemęczy się i zje zdrowy gulasz warzywny, to w nagrodę dostanie McDonalda albo nie wiem, paczkę chipsów. Dlatego odłóżcie kartki z punktami, plusami i naklejkami. To naprawdę jest droga przez mękę i droga na skróty i to nie prowadzi. Nie prowadzi nigdzie, gdzie chcielibyście być. To, co prowadzi do tego ukształtowanego dziecka, to taki, przepraszam za wyrażenie, rachunek sumienia. Kiedy sprawdzacie, czy zachowania waszych rodziców, które was denerwowały, są z wami. Jeżeli są, pora na konfrontację. Mamo, tato, nie podobało mi się, że w moim dzieciństwie za dużo krzyczałaś. Tato, bałem się, że mnie uderzysz. Mamo, emocjonalnie mnie szantażowałaś. Tato, za często wyjeżdżałeś. Te słowa powinny paść jak najszybciej, żeby wasza relacja z waszymi rodzicami była zdrowa, żeby ta relacja była oparta na zaufaniu. Wiecie, chcecie zbudować dokładnie taką relację. Cofnijcie się więc w czasie, zastanówcie się, co denerwowało was w zachowaniu waszych rodziców i zerwijcie z tym. To wymagające zagadnienie. Wymagające, bo dotyka czasami świętości. Wiecie, jeżeli dla kogoś, jeżeli macie autorytarnych rodziców, to konfrontacja z nimi będzie trudna i nie zazdroszczę.
Ale może to jest dokładnie ten moment, kiedy pojawia się na świecie wasze dziecko, czy wasze dzieci zaczynają dorastać, żeby uzmysłowić sobie, że naprawdę nie wszystko, co było, jest idealne, że naprawdę nie każdą tradycję trzeba pielęgnować, że naprawdę to nie ma znaczenia, czy wasi rodzice czują się dobrze z tym, że na przykład robicie coś albo nie robicie czegoś, co oni robili. To jest postęp i tak jak oni na pewno nie traktują was tak, jak ich rodzice traktowali ich, miałbym taką nadzieję. I to też jest dla was moment, żeby odciąć dzieci od zachowań, które są naprawdę, naprawdę przeterminowane. Tyle ode mnie tym razem. Bardzo Wam dziękuję za Waszą uwagę. Ostatnie losowanie wyłoniło tego zwycięzcę. Skontaktuj się ze mną przez adres mailowy dostępny w zakładce informacje na kanale. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, to jest ten moment. Subskrybuj, łapka w górę, ogromnie będę za to wdzięczny, a materiał trafi do większej ilości ludzi. 90% z Was nie jest subskrybentami i boli mnie serce. Proszę o subskrypcję i proszę o łapkę w górę. To ogromnie pomaga materiałom. Dziękuję Wam bardzo.